Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z S C P Containment Breach w Garry's Modzie. Eee, włączę tylko zwiększony, e, zwiększoną jasność, ponieważ jestem S C P-kiem. I tak ma, i tak nie widać za dużo. Jest bardzo rozjaśniony ekran, więc muszę poczekać na start, ale muzyczka jest dobra. Oj, oj. Będzie potężnie. osiem tysięcy H P, jestem praktycznie nie do pokonania w tym momencie. To się wydaje, no, że nie mogę tego przegrać. Nie da się po prostu. Po prostu w świecie. Muszę poczekać, aż rozpocznie się wyłom. Niestety Asus nie poprawił jeszcze tej opcji, że tak długo się zaczyna wyłom. Ale no, ogólnie jest zmienione tak. Jest nas aktualnie dziewięć osób. Do dwunastu osób jest jeden S C P, więc jestem jedynym S C P-kiem. Aktualnie. Mogę tutaj wejść w ogóle. Mogę zobaczyć, co tutaj jest. Zaraz będzie ciemniej trochę, bo się wyłom zacznie, przez to będzie po prostu ciemniej. Sorki, że tak mało widzicie, ale no. Dobra, wychodzimy stąd. A jeszcze nie mogę wyjść. Czemu nie mogę jeszcze wyjść? Ta postać posiada również cztery umiejętności, wykonuj mądrze swoje umiejętności. Aha. Nie, trzynaście sekund. dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I ruszamy. Okej, tutaj tak jest potężnie jasno. Ale też spokojnie widzę tak bardzo jasno. Nie wiem, czy te S C P-ki nie mają zbyt dużej jasności podkręconej rzeczywiście. Bo one widzą strasznie jasno. Tak samo jak byłem tym orkiem, to też widziałem bardzo jasno. Nie wiem, czy nawet nie jest za jasno. Okej. Może być... Aha, odpalałem Teslę przez drzwi. To już widzę buga, który trzeba będzie naprawić. <laughs> Zobaczmy, co my tu mamy. Będzie ciężko kogoś tutaj spotkać. dziewięć tylko osób. Ogólnie. Więc może być różnie. Co to jest komputer? O, komputer tu jest. Nie wiedziałem, że to jest klatka komputera. Komputera. Dobra.
Hmm, to nie tutaj się szło, tędy trzeba było iść. Troszkę placówka jest w jakimś stopniu podobna do, e, do placówki poprzedniej. W sensie tej, e, która była wcześniej. W jakimś stopniu jest ona podobna. Może nie w takim największym, ale coś tam jest bardzo podobnego. Na przykład te przejście też jest w miarę podobne. Nie było tych rzeczy po prawej i lewej. Tutaj na przykład było już wejście do... E, do lighta. Tutaj nie ma wejścia do lighta. Trzeba iść drugą stroną zupełnie. Więc dobra, no pójdziemy sobie drugą stroną. Wy widzicie troszkę i tak mimo wszystko ciemniej niż ja. Ja widzę troszkę bardziej jasno, przez to też nie jestem w stanie wszystkiego zauważyć. Trzeba tutaj pójść prosto, z tego co pamiętam, i tam był light. Pójdźmy więc do lighta. Nie wiem dokładnie, jakie mam umiejętności, bo tam mam cztery jakieś umiejętności. Na pewno prawym przyciskiem myszy chyba mogę się przyspieszyć, tak to było zrobione przynajmniej w poprzednich wersjach. Mam nadzieję, że teraz również tak to działa i nie będzie problemu. Tutaj mamy tylko jedną Teslę. A przechodzimy sobie przez Teslę i lecimy. Tutaj chyba był light, nie? Tak mi się wydaje. Tutaj trzeba zhakować przejście. No dobra, póki co nic takiego się nie wydarzyło. Tutaj jest light, tak. To pamiętam. Light Containment Zone. Uszkadzamy. Oj, zaraz się do nich wbijemy. Następnym razem, jak po prostu będzie mniej osób, to mamy zamiar pozamykać kilka pomieszczeń po prostu, żeby e, no, nie było tyle przejść, bo po prostu teraz aktualnie, żeby się spotkać, może być bardzo ciężko, bo wyjść z samego lighta jest koło pięciu, więc tak naprawdę klasy D mogą wyjść z wielu innych przejść po prostu, kiedy ja tędy wchodzę. Zlagowało się? Co się wydarzyło? O, dobra, działa. Już myślałem, że się zepsuło. Ktoś tu już był. Dzień dobry. Dzień dobry, witam!
Nie, ej! Ej, weź mi powiedz jedno, dlaczego nie mogę wejść do Heavy Containment Zone?
No bo ja wiem. A ja czemu nie mogę użyć żadnej umiejętności?
No bo słaby jesteś. No patrz, nie mogę wbić, mam access denied.
Czym ja mam umiejętności?
Bez sensu jest.
No bo nie masz, masz samą kartę.
No i bez sensu, nie mogę stąd wyjść.
Wracaj tu!
Garnij się, nie mogę stąd wyjść. Zginę tutaj, a tu się urodziłem.
Wracaj! No i bardzo dobrze zginiesz tu. Zginiesz marnie.
Ej, a ja mogę cię paralizatorem trzasnąć?
Nie, możesz zginąć.
No i zginął. <laughs> Nie miałem napisane, czy mogę używać umiejętności wszystkich. Dobra, kto jeszcze żyje? Ile jest do dekontaminacji? Trzy minuty. Dobra, na luzie. No ale kurde, to wszystko tak klimatycznie wygląda. To jest po prostu piękne. Mega. Słyszę Tesla. Gdzieś po prawo. Halo. Czy może pokazane, kto jeszcze żyje? Okej. No tutaj nie idziemy, tutaj nic ciekawego nie ma. No dobra. A co to za w ogóle ten? Nie wiem, co to otworzyło. Są jakieś serwery. Okej, ktoś przychodził przez przejście. Uuu, kogo my tam mamy? Nie wiem, może jakieś inne przyciski, cokolwiek. O, co to jest? O, tym mogę się przyspieszyć. Halo, dzień dobry!
O kurde!
Dzień dobry!
Co to ma być za małpiszon?
Jaki opiszon? Jestem soczystym S C P-czkiem!
Ała!
Wracać tu, gnoje, widzę cię! Wracajcie! O, dzień dobry panu. Bardziej pani bardziej.
Leave, leave me alone. Leave me alone.
A co jeżeli nie? O kurde, nie to. No i co teraz? <laughs> Pięknie.
Idź ty zmutowany gorylu.
Pff. To się lepiej wycisz. <laughs> Ale wszyscy pozabijani. Oj, tak, tak, pięknie. Wszyscy nie, praktycznie nie żyją. Zostały M T F-y. Ohoho. Pięknie. Podoba mi się to. O, trzydzieści sekund zostało. Muszę stąd wyjść jakoś. Nie mam pojęcia, gdzie stąd jest wyjście. Mam osiem tysięcy H P, więc zanim ja umrę, to lata by minęły.
Dobra, spróbujmy to otworzyć. Na luzie. Ja tutaj nie umrę. No ale ogólnie po czasie już powinno być normalne otwieranie. Więc myślę, że nawet nie muszę tego niszczyć.
Access granted. Access granted.
No, i git. No i pięknie. Kurde, ale stówkę H P straciłem. No to nieźle. Tak sporo straciłem. Dobra, idziemy sobie przez Teslę. No i pięknie. Zostały tak naprawdę tylko M T F-y. Wszyscy w lajcie poginęli. Jaka szkoda. Gdzieś tu kurna są. Tylko gdzie?
Access granted.
Nie, nie, za szybko tu tracę H P. Nie ma sensu tam wchodzić. Co to jest? Skurczysyn. Mógłbym poczekać na kogoś, kto tu był. Weszło wsparcie ogólnie. Hmm. Możliwe, że weszli do lighta, żeby ulepszyć kartę, ale raczej wątpię. Ale no ktoś otwierał to przejście. Tam coś jest. Niech się tak ładnie skradają.
Access
Ja w ogóle.
Baterie?
Mamy latarkę?
Dzień dobry! Oj, witam! <laughs> Witam, witam!
Nie!
No co tam? Zostałeś sam!
Ale nie wygra ze mną!
Ja nie wygram? Jesteś pewny?
Kurde, nie tym. Czym ja mam jeszcze umiejętności? A to jest pytanie. Możesz tak strzelać! I tak nie dasz rady. Zaraz będę miał sprint! Oj, byczku. Oj, byczku, plus jedna śmierć. Byczku. Zaraz zginiesz. Jesteś w pułapce. Musisz stąd wyjść. No nie. Tak uciekać. Wstydziłbyś się. Tak przede mną uciekać. Tak mnie minąć między serwerami. Czy ty w ogóle mądry jesteś? Czy ty masz godność? Godność Bladeusza? No gdzie jesteś?
Ale trochę zraniłem Eybiego.
A, ty nie żyjesz.
No, ale trzeba przyznać, że troszkę...
<laughs> No, on umarł. To śmieszne całkiem.
A B.
No. Wycisz się, bo ten. Bo cię słychać. To my tu mamy. Electrical Center. Gdzie są wszyscy? Dobra, kto żyje? Niezidentyfikowane osoby cztery. Tylko oni. Chyba będę mógł zaraz uciekać za pięćdziesiąt sekund. Ups. Ktoś tu jest martwy. Evacuation Shelter. To raczej nie. Wolałbym zwykły gate. Tiruriru. Sialala, sialalala, tiruriru. Gdzie jesteście?
Access granted. Access granted.
Hmm, pomieszczenie główne. Witam, witam, ale tutaj nic nie będzie. Okej.
Alert.
Niezidentyfikowane osoby siedem. Wszyscy weszli, kurna, do placówki.
Personnel.
Zarąbiliście, wszyscy przeciwko mnie. Oj, znowu lag.
Attention, evacuation protocol is authorized.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols.
Dobra, wypierdzielamy stąd. Koniec tematu. Trzeba stąd wychodzić. No ale dalej ten S C P jest potężny strasznie. Już jakby wszystkich pozabijałem, tylko że kurna odrodzili się kolejni. To jest przypołowa. Może tędy się idzie do wyjścia. Nie ogarniam jeszcze moich innych umiejętności. Dano mam cztery umiejętności, a znalazłem tylko dwie. Nie mam pojęcia, jakie mam jeszcze dwie umiejętności. Ja bym chciał znaleźć stąd wyjście. A póki co kręcę się w kółko. Nie mogę znaleźć zupełnie gate'a. Nie podoba mi się to bardzo. A z chęcią bym znalazł gate. I bym stąd wyszedł. Że jestem wolny, a nie chcę zużywać mojej umiejętności, super. Jest na przypaliks. Na przypale albo wcale. Jak to się mówi. Nie wiem, może tędy pójdę? Oj, znowu lag. No tutaj mogę wejść, ale tutaj chyba nic nie znajdę. Nie wiem, wejdę sobie, zobaczę, co tutaj jest. Czyli tylko luknę, ale tak poza tym raczej wchodzić tutaj nie będę. Luknijmy sobie, co tutaj jest. O, zbrojownia! O, warto wiedzieć. To akurat spoko, że to sobie sprawdziliśmy, bo tak no, dzięki temu będę wiedział w miarę, gdzie jest zbrojownia w przyszłych rundach. Że tutaj będzie przejście. Jej, jakie to wszystko jest pokręcone. Aha, i znowu poszedłem w to samo miejsce. No to nieźle. Ej. Zostało trzy minuty, a ja nie mogę gate'a znaleźć. Niezidentyfikowane osoby siedem. Nie wiem, tędy może. Dobra, tutaj jest wszystko pozamykane. Może gdzieś tutaj jest przejście. Tutaj może. Tutaj jeszcze nikt nie był. Halo. Aha, kurna, wyjście z entrance'a, to super. Dobrze wiedzieć.
Okej. O, kolejne wyjście z entrance'a. Super. To jest dobrze wiedzieć. No, tragedia. Bo nie mogę stąd wyjść. Ta placówka jest tak pokręcona, że totalnie nie mogę. O, gate'a, dobra, przynajmniej tyle.
Access granted.
Jeju. Gate'a. W sumie git, nawet mi najbardziej chyba pasuje gate'a. Jeju, w końcu znalazłem wyjście. Ile można było szukać? Miałbym się, gdyby tutaj się kampili. Dobra, uruchomimy sobie szybkość. I spadamy stąd. Albo tędy przejdę. Portal! Mój portal! Yes! Okej. Uciekłem.
Siedem osób.
Chodź. W placówce nie ma obiektów S C P.
Więc zostało ręki węża.
Zostaliśmy tylko my i oni. Nie wiem, czy Skurcz umarł.
Dobra.
Jeżeli Skurcz nie umarł...
Fundacja S C P czterdzieści... Aha, dobra, czterdzieści cztery sekundy do zakończenia rundy.
Została ręka węża i goce.
Jedna osoba nic nie wskóra tak naprawdę. Oni pewnie się wałęsają teraz po heavy.
Nie.
<laughs> Kurde.
Też bym tak stawiał.
Ja bym tam nawet nie wchodził. Jest tutaj!
O kurde.
Otworzyć ogień!
Ale bitwa.
O kurde. Uciekamy, panowie, jedź!
<laughs> A ten gdzie jest w ogóle? Wziął kryształ.
Co to jest?
O nie, wziął kryształ. Czemu się nazywa Norbert Kierczak? Co jest?
Szereg za nami.
Dawaj.
Jest tam.
No to nieźle.
Byliśmy M T F-ami? Nie.
I tym akcentem kończę odcinek. Elko.